No, wydaje mi się, że na prawą nogę, na którą schodził Rafinha.
Z VAR-em. Bo na razie nie zmienia decyzji, ale nie podtrzymuje decyzji Ricardo de Burgos.
O, wyczekiwanie, wyczekiwanie. Nie wiem, ja jakiegoś tutaj zdecydowanego pretekstu do tego, żeby on rzut karny nie widzę.
Ja też nie. Sam pójdzie i zobacz.
No dla mnie tutaj lewa, lewa,
No ale zobacz, ale zobacz, zobacz, zobacz. Tutaj jest atak na nogę.
a dla mnie nie ma. W tej sytuacji karny Barcelonie się chyba nie należy.
Nerwy, napięcie. Znaczy dla widowiska, dla nas wszystkich lepiej by było, żeby tego karnego nie...
To oddalone w czasie.
Tak jest, nie ma karnego.